Dziękuję. Panie Przewodniczący, mam pytanie do burmistrza. Temat został poruszony na ostatniej komisji oświatowej, ale chcielibyśmy z ust najważniejszego urzędnika dowiedzieć się, jakie są losy przetargu związanego z odbudową, właśnie to nie jest odbudowa przedszkola na Niepodległości, tylko to jest budowa przedszkolo-przychodni piętrowej, w związku z tym, że do dzisiaj nie został rozwiązany problem dojazdu do placu budowy. Sugerowałem na ostatniej sesji, ażeby do tematu podejść poważnie, czyli żeby inwestor zapewnił możliwość zrealizowania komukolwiek tej umowy kiedyś w przyszłości, żeby nie powtórzyła się sytuacja sprzed kilku lat, kiedy inwestycja pod nazwą Park and Ride, czyli parking piętrowy przy dworcu PKP, nie została wykonana ze względu na to, że inwestor źle przygotował inwestycję. Mało tego, inwestor tam musi się liczyć z koniecznością zapłaty milionowego odszkodowania, żeby nam się ta sytuacja nie pojawiła. Oczywiście byłby to brzydki szczur dla nowej władzy. Nie chciałbym, żeby było takie zagadnienie powtórzone w przypadku przedszkola. Dziękuję.